Ostatnio na grupkach facebookowych pojawił się wysyp zapytań o mikrofony i akcesoria do nich. I tak się składa, że przeglądając sobie rynek można zauważyć, że do bardzo wielu mikrofonów dołączane jest ramię mikrofonowe, które w większości przypadków wygląda do złudzenia wręcz podobnie. I tak się składa, że mam u siebie kilka takich ramion i na tym etapie już chyba nikogo nie zaskoczę, jeśli powiem Wam wprost, że jest to właściwie prawie to samo. Różnice są drobne, na przykład takie, że Silentium P C, S P C Gear dokładniej, przeplata kabel przez swoje ramię, albo w innych przypadkach mamy metalowe adaptery, a w innych plastikowe. Możemy sobie przyjąć takie uproszczenie, że jeśli ramię wygląda w ten sposób, to jest to mniej więcej to samo ramię, które na Allegro możemy dostać za pięć dych. Także zapraszam Was do oglądania filmu, w którym odpowiemy sobie na pytanie, czy ramię za pięć dych ma w ogóle sens. Mam u siebie aktualnie ramię Mozosa S B trzydzieści pięć, które kupiłem sobie tak na początku marca. Jednakże, żeby odpowiedzieć sobie na pytanie, czy warto kupić ramię mikrofonowe, pierwszą rzeczą, jaką będziecie musieli sobie określić, będzie, co będziecie na nim trzymać. I teraz chwila, chwila, tu część z Was mogła się obruszyć, no bo jak to mamy sobie odpowiedzieć na pytanie, co będziemy na tym ramieniu trzymać? Ramię mikrofonowe ma w nazwie trzymanie mikrofonu. Natomiast szczerze mówiąc, ja lubię patrzeć na ramię mikrofonowe bardziej jak na statyw mocowany do biurka. I dokładnie w ten sposób użytkowałem tego ramienia. Mocując na nim przez różne śmieszne adaptery, chociażby telefon. Może to być na przykład dla kogoś protip, jeśli na nauczaniu zdalnym musicie pokazać kamerkę z góry. Zawiesiłem tutaj również mój aparat, który w całej okazałości waży jakiś kilogram i szczerze mówiąc stabilność była taka sobie. Kiedy dokręciłem zakrętki do mocnego oporu, ramię nie opadało, było w miarę stabilne, ale nie budziło mojego zaufania i na dłuższą metę bym się raczej w to nie bawił. Dla testu zamocowałem sobie tutaj lampę Yongnuo Y N trzysta sześćdziesiąt i ramię Mozosa S B trzydzieści pięć nie poradziło sobie z nią. Ale co ciekawe, cała konstrukcja ramienia wytrzymała to obciążenie i tak właściwie mogłem ustawiać ramię w dowolnym położeniu. Element, który nie dał sobie rady, to blokada mocowania trzpienia, w sensie ten górny element. I nieważne jak mocno go nie dokręcałem, lampa zawsze zwisała tak pod kątem, nie dało się jej ustawić w pożądanej pozycji. Tylko zastanawia mnie, jak to się dzieje w Mozosie S B trzydzieści sześć, gdzie montaż wygląda bardzo podobnie, a droższe ramię sobie poradziło z tą lampą. Jeśli ogląda to ktoś z Mozosa, możecie napisać w komentarzu, z czego to wynika. Natomiast jak sprawdzałem na różnych ułożeniach trzydziestki piątki, to w każdej sytuacji ono sobie radziło z takim obciążeniem. W sensie całe ramię poza górnym trzpieniem, przez który lampa zawsze zwisała tak pod kątem. Natomiast to był test tak z ciekawości i zakładam, że większość z Was nie będzie tutaj mocowało lamp, tylko raczej mikrofony, a jeśli dysponujecie czymś pokroju Novoxa N C jeden, to to ramię na luzie sobie z nim poradzi. Natomiast nie wiem, ile konkretnie będzie w stanie ono udźwignąć. Próbowałem na tym ramieniu zawiesić mój aparat, który w pełnej okazałości waży jakieś dziewięćset gram i ramię sobie z nim poradziło, oczywiście przy odpowiednio mocnym dokręceniu tamtych motylków. Natomiast szczerze mówiąc nie wzbudzało mojego zaufania i Trochę bałbym się korzystać z tego na dłuższą metę. Natomiast drugą wartą odnotowania rzeczą jest to, że S B trzydzieści pięć w odróżnieniu do trzydziestki szóstki nie ma dolnego limitu wagi. To znaczy na Mozosie S B trzydzieści sześć, jeśli zawiesicie zbyt lekki mikrofon, to ramię będzie się odbijać w górę. Oczywiście można to sobie dociążyć pop filtrem, natomiast warto mieć to na uwadze. W przypadku trzydziestki piątki możecie nic na tym ramieniu nie zawieszać, a ono tak czy inaczej nie będzie się odbijało w górę i będzie utrzymywało swoją pozycję. Także brak dolnego limitu wagi jest tutaj całkiem przydatną cechą. Pewnie wszyscy kojarzą tą konstrukcję. Mamy tutaj dwa trzpienie. Na górnym standardowo znalazł się gwint trzy ósme cala. Patrząc z drugiej strony, element ten został osadzony w metalowym chwycie i zastanawia mnie tutaj tylko jedna rzecz. Dlaczego w S B trzydzieści pięć zostało to zabezpieczone lepiej niż w droższym ramieniu Mozosa S B trzydzieści sześć, w którym jeśli poluzujecie tą śrubę zbyt bardzo, to trzpień wraz z mikrofonem może wam wypaść. W przypadku S B trzydzieści pięć główka trzymająca trzpień jest większa, dzięki czemu skutecznie się blokuje i nie ma z tym żadnego problemu. Drugi trzpień znalazł się na spodzie i będzie on odpowiadał za połączenie ramienia z zaciskiem dołączonym w komplecie. Wygląda on bardzo podobnie do tego, co znamy z droższego ramienia. Są bardzo zbliżonej długości, jak i grubości. Natomiast S B trzydzieści pięć jest całościowo mniejszym ramieniem, dlatego krótszy trzpień można tutaj po prostu wybaczyć. Teraz powiedzmy sobie trochę o samym ramieniu. Znalazły się tutaj cztery sprężyny, które mają utrzymywać mikrofon w odpowiedniej pozycji. I to one odpowiadają za udźwig tego ramienia. Często mówi się, że schowane sprężyny wypadają lepiej i z jednej strony mogę się z tym zgodzić, natomiast z drugiej strony ma to też swój charakter, kiedy są na zewnątrz. To chyba po prostu kwestia gustu, a przynajmniej dzięki temu ramię jest ciche i nie skrzypi jak RODE P S A jeden albo Mozos S B trzydzieści sześć. Natomiast skoro już przy sprężynach jesteśmy, muszę przyczepić się do tego, że zakrętki mogłyby być umieszczone jeszcze delikatnie wyżej, ponieważ obecnie możliwe są sytuacje, kiedy to zacisk koliduje ze sprężyną. Te zakrętki są jedynym plastikowym elementem, natomiast nie jest to tani chiński plastik. Nie łamie się w rękach i muszę pochwalić ich kształt, ponieważ nie utrudnia dokręcenia śruby, na co narzekałem w RODE P S A jeden. Jeśli chodzi o te metalowe łączniki, o ramę tego ramienia, nie potrafię nie ulec wrażeniu, że wyglądają one bardzo podobnie do tego, co możecie znać z lampki z Ikei. I no dobra, może wycięcia robią tutaj małą różnicę, ale sam kształt, no chyba przyznacie mi, że wygląda bardzo podobnie. Co do nich nie mam zarzutów. Tak samo nie mam nic do zarzucenia profilom, które znajdują się pomiędzy nimi, utrzymując całą konstrukcję. Są po prostu kawałkiem metalu i nie wzbudzają u mnie żadnych podejrzeń. Podsumowując całokształt tego ramienia, no z pozoru wygląda dość licho i jest trochę małe. Natomiast jakość wykonania stoi na całkiem nie najgorszym poziomie i prawie wszystkie części są tutaj metalowe. Tak jak wcześniej zapowiadałem, pora przejść do tematu zacisku. Miałem już tych zacisków kilka w swoich rękach, natomiast po tym, co zobaczyłem w Mozosie mkit osiemset Pro i Mozosie S B trzydzieści sześć, muszę przyznać, że to, co dostajemy z Mozosem S B trzydzieści pięć, wygląda No niesamowicie wręcz tandetnie. Element, który ma utrzymać trzpień, a za czym idzie całe ramię, jest jakby doczepiony do zacisku. Nie wygląda, jakby stanowił z nim całość. Jeśli chodzi o zabezpieczenie biurka, no to tradycyjnie, na co narzekam chyba od początku. Na górze znalazła się pianka, ale na spodzie już nie, przez co dociskamy do biurka metalowym ściskiem. Także zarysowanie biurka od spodu jest tutaj raczej pewne. Patrząc na górę tego elementu, w moim przypadku od używania nieco się zużył i to zauważalnie. Druga rzecz jest taka, że przy przestawianiu tego ramienia mam wrażenie, że ten element trochę za bardzo pracuje. Znalazła się tutaj śruba do blokowania, natomiast jak ją dokręcimy, to tracimy możliwość obracania ramienia, a odkręcanie jej za każdym razem, kiedy chcemy je przestawić, nie jest do końca wygodne. W sumie jak myślę o tym ramieniu, w mojej głowie układa się to w swojego rodzaju historię. To znaczy od jakichś pięciu lat można było widywać podobne konstrukcje na rynku. Najpierw mogliście je znać jako renkforce A D dwadzieścia, potem pojawił się w ofercie Tie Studio, następnie był Trust, Mozos, Maono i szczerze mówiąc nie wiem, kto i pod jaką nazwą będzie je sprzedawał jutro. Oczywiście w każdym wariancie są jakieś zmiany. Pamiętam, jak w dwa tysiące piętnastym roku kupiłem sobie identycznie wyglądające ramię renkforce A D dwadzieścia, które służyło mi dość krótko, a moje korzystanie z tego ramienia zakończyło się wyłamaniem trzpienia i upadkiem mikrofonu. Całe szczęście, że miałem wtedy na biurku jakieś rzeczy, które uratowały mikrofon przed bezpośrednim uderzeniem w blat. Natomiast po tamtym zdarzeniu ramię nie nadawało się już do żadnego użytku, ponieważ wyłamał się trzpień, którego nie dało się już naprawić, a blacha była tak cienka, że ten bardzo szybko się oderwał. Mam wrażenie, że to, co widzimy na rynku w dwa tysiące dwudziestym roku, jest wręcz bardzo dopracowaną wersją tego, na co narzekaliśmy kiedyś. Podsumowując, odpowiedzmy sobie na pytanie z tytułu, czy kupowanie ramienia za pięćdziesiąt złotych ma w ogóle sens? To zależy. Przede wszystkim pamiętajcie o tym, że na ramieniu mikrofonowym mocujecie przede wszystkim mikrofon, a jego upadek może skończyć się dla niego różnie. Także jeśli korzystacie z jakiegoś droższego mikrofonu, to ja bym szczerze mówiąc dopłacił przynajmniej do Mozosa S B trzydzieści sześć, który budzi trochę więcej zaufania, jeśli nie RODE P S A jeden, który jest właściwie tym samym, tylko powzmacnianym w niektórych miejscach. Drugą rzeczą jest to, że to ramię jest dosyć małe, co może przeszkadzać osobom, które na przykład nie mają miejsca, żeby gdzieś blisko siebie je zamocować i potrzebują dłuższego ramienia. No i też nie zapominajmy, że wygląda trochę licho. W sensie, no to nie, nie wygląda najsolidniej na świecie, co oczywiście nie oznacza, że nie poradzi sobie z utrzymaniem mikrofonu. Bo jakby nie patrzeć, spełnia swoją funkcję i na pewno sprawdzi się do lżejszych mikrofonów, bo właśnie chociażby w odróżnieniu do trzydziestki szóstki nie ma tego limitu wagi, e, dzięki czemu nie będzie się odbijało, nawet jeśli macie zbyt lekki mikrofon i nie macie jak dociążyć tego ramienia. Także jeśli na przykład zależy Wam, żeby mikrofon stał gdzieś tam w tle, na przykład za monitorem albo obok monitora, albo po prostu nie rzucał Wam się w oczy, nie zasłaniał, nie zajmował miejsca na biurku, to myślę, że zakup takiego ramienia za pięćdziesiąt złotych po taniości ma jak najbardziej sens i w takim przypadku chyba trochę bez sensu jest wydawanie większych pieniędzy na taki sprzęt. Natomiast jeśli często przestawiacie mikrofon albo macie coś droższego, to Mozos S B trzydzieści sześć i S B trzydzieści siedem szczerze mówiąc Budziły we mnie trochę więcej zaufania i wydają mi się tutaj być trochę bardziej rozsądnym rozwiązaniem. Na pewno oba te ramiona budzą we mnie trochę więcej zaufania niż trzydziestka piątka, a też ich cena nie jest jakoś super wygórowana. To chyba wszystko, co miałem do powiedzenia na temat ramienia mikrofonowego za pięćdziesiąt złotych. Jeśli ten film Ci się spodobał, to zapraszam Cię do subskrypcji, oceniania i komentowania, bo już w najbliższym czasie pojawi się tutaj recenzja Mozosa S B trzydzieści siedem. Cześć!